Hej, cześć, siemanko, z tej strony Legendzioch. I znajdujemy się teraz w innej grze niż była na moim kanale, jak nie Minecraft, nie Roblox, tylko Streamer Life Simulator. I zaczniemy nową grę. Tak, nową grę. Sprawdzałem sobie gierkę, więc tak. Twarz. Nic nie będę zmieniał. Po prostu sobie fryzurę może jakąś zmienię. O, czerwoną, bo lubię czerwony. Twarz, no nie wiem. Zawsze wszystko. Nie, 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 nie. Kolor skóry sobie zostawię. Ciało, brwi, oczy. O, oczy. Oczy, oczy kota na przykład. Czerwone. Lubię czerwone. Brwi. Może będzie trochę za dużo czerwonego. Tak, jestem mężczyzną. Dobra, brodę jaką? Nie chcę żadnej brody. Dżinsy. Czerwone. Oczywiście. Koszulka. Nie taka. Może taka, o. Bo taka jest fajniejsza, no. Dobra, i jeszcze jakieś buty bym sobie dał. Buty robe. Albo takie buty, o. No, dam sobie takie białe. Okej. I tak wygląda... A mogę pokazać. Tak wygląda nasza postać w tym momencie. Dobra. Śmiało. I zaczynamy grę. A, wodę się pije. I tak. Już na nas pies czeka. Ja od razu sobie trochę to wyciszę, bo będzie wkurzać. No wstawaj. Wstawaj. Nic nie robię, bo nie wiem. Okej. Do góry, żebym wyciągnął telefon. A, okej. No sobie malutki ton sobie włączę, żeby był. No dobra, włącz ten ton. Coś strzeliło, dobra. No dobra, mogę trochę bardziej. O.
Porozmawiaj z Mossy. Strzały z broni palnej? No, słyszałem strzały. Mówię to ja. Mossy. Myślałem, że w pistolecie nie ma kuli. Komputer? Cokolwiek robisz, masz komputer. Tak, ukradłem go ze sklepu komputerowego. Pieniądze? Powiedziałem, żeby kupić komputer, żeby spłacić mój... Coś tam. Dobra. Nie umiał czytać, przepraszam. To ja idę. Może wezmę ten komputer, wszystko muszę tutaj wziąć. Dobra. Tak. Wezmę to. O, jak ja się uczyłem na podstawie Gilathiss'a. Gilathis to jest też taki youtuber. Polecam, będziecie mieli link w opisie, możecie napisać, że ode mnie jesteście. Ta gra kosztuje na Steamie trochę hajsu. Ja na przykład jestem w Niemczech, więc trochę zapłaciłem za to 16 euro. Parę tym. I jeszcze coś. Ale wszystko się uczyłem od Gilathiss'a na razie, więc polecam. Jestem jego bardzo chyba dobrym fanem. Chyba. Dobra, dość gadania, więcej robienia. Simple Miles. Ja będę chciał zrobić taki speedrunik trochę. Speedrunik, no. Nie speedrunik, ale żeby było coś do robienia, a nie że siedzę przed cały czas komputerem. Pamiętajcie, że to się nazywa Streamer Life Simulator. Ok? Pamiętajcie to. A ja nie będę <laughs> robił streamowania na razie. Będę robił prawie to samo, co robi nasz... Jak on się nazywał? Gilathis, dokładnie. Jezus Maria. Zapomniałem. Dobra, to ja jedę do domu i zaraz się widzimy. Dobra, już widać miasto, już jestem prawie w domu. Amulet! Ale żem drifta zrobił. Nie widzę swojego tyłu. Pomocy. O. O Jezus Maria. Odsuńcie się, śledzie, bo rekin jedzie. Legendzioch jedzie. Wjeżdżam na osiedle. Jakbym wjeżdżał tutaj. Dobra, jesteśmy już w domu. A, domek, domek, domek. To tak, bierzemy wszystko.
To tak, będzie trzeba otworzyć drzwi. To wyrzucę. Nie, nie ten. Wyrzucę, ok. Wezmę sobie to. Jakoś trochę przewrócę. Q, R, Q, R, O. Teraz wezmę sobie to. Też postawię tutaj, o. F. Bang, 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 ok. To było tutaj, to było chyba tutaj, tak. To RAM, nie, intercore, ok. Ten poster sobie wezmę, postawię tutaj, o. To sobie wezmę, postawię tutaj, żebym już miał wszystko. To sobie wezmę, postawię tutaj, to sobie wezmę, postawię tutaj, ok. I tak. Tak jak mówiłem, zrobię małego speedruna. Pyk, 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 ok. Dobra, pyk, do domu wchodzę i bum. Seriously. Ja bym bardzo chciał może to wyrzucić, ok. To bym chciał tutaj dać, to bym chciał tutaj. Ok. Dobrze wiem. What? Dobra. Ja sobie pójdę po ten... Już myślałem, że grę zbugowałem trochę. Tak coś myślałem. Ok. Taki trochę slow run będzie chyba, nie speedrun. Pyk, pyk, pyk i bęc, pyk i bęc, pyk i przypadkowo podniosłem stół. Teraz to. Dobra, teraz będę musiał... A, już nic nie muszę, mam wszystko w plecaku. Pod i macie plecak, jakbyście chcieli wiedzieć. Ok. O, pyk. F, komputer. Tutaj to był RAM. Jezus Maria, czemu ja zawsze biorę wszystko? I myszka. Mam 803 dolarki, fajnie. Teraz tak. Odpalam komputer pod C. I teraz tak, będę musiał wziąć pożyczkę w banku na 4000 zł.
Potem będę musiał sobie tutaj dać gdzieś. Tutaj może sobie dam. O, może tam sobie dam. F do komputera. Dobra, W. I teraz tak, bank. I wolny internet, czekamy. Pyk, pyk, pyk. To dobra, jesteśmy w banku i biorę pożyczkę. 3 dni. Weź pożyczkę. Przy sobie akurat wszystko, przelew do portfela. Wszystko. I czemu to robię? Muszę zrobić coś, co jest... Właśnie, muszę jeszcze coś zobaczyć. Tutaj. Będę musiał sobie pobrać parę aplikacji. Tak jak Miner i chyba Averest, coś takiego, tak się to nazywało, bo Averest robi, że nie wskakują ci komputera, a jak ci wskakują, to wszystkie twoje bitcoiny zabierają, które właśnie będę chciał sam robić. Tak robię pobieranie, pobieranie. To niech mi się to pobiera, ja sobie jeszcze szybko wejdę na internet, by zobaczyć na CryptoX, żeby zobaczyć, jaki jest przelicznik, czyli ile tysięcy za jedno jest. Jak będzie szło w dół, to mam I dokładnie, trochę będzie, nie będzie ten odcinek jakiś taki wow, a może nawet będzie wow. 7000 za jeden. Zobaczymy, jak to będzie w następnym dniu. Muszę zrobić później toaletę. I tego się właśnie obawiam. Pod Q. A, nie. F. Albo dobra, Q, no. Włączam. Albo zostawię komputer. Nie, bo później za prąd będę mówił ten. Ciekawe, czy jak wyłączę komputer, to mi się pobierze. Dobra, to tak. Szybko sobie zaznaczamy na telefonie mapy na... Nie wiem, co to jest. I idziemy do auta. Hamulec ręczny odpalamy i lecimy w stronę W stronę miasta. Widzimy się za niedługo. Z drogi śledzie, bo legendzioch jedzie, no i żem przywalił w słup. Ech. Z drogi śledzie wszystkie. Pirat drogowy. Dobra, zatrzymujemy się, hamulec ręczny, Q i wysiadamy. Idziemy, biegniemy. Ale muzyka. Dobra, bierzemy to. Bum. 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 Wszystko biorę, bo te koparki będą mi pozwalać, żebym więcej miał. Aha, nie mogę więcej mieć przecież. No, te koparki powodują, że będę więcej bitcoinów mógł mieć na swoim koncie. Tak. Dobra, to tak, wszystko tutaj. O. Tak naprawdę to mogę tylko jedną koparkę jeszcze kupić. Czekaj, szybkie oświetlenie, czekajcie. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, tak. Jedną koparkę, jedną mógł. A jak się mylę, to moja matma mi szkodziła z moich hobby. Dobra. Czyli tylko jedną. Czyli tak jak myślałem. Dobra, to tak. Nic już nie musimy chować, to mogę sobie tutaj dać. No i co? No i jadę do domu, prawda? Hamulec ręczny. Będę musiał sobie zatankować jeszcze. A Jezus Maria. Ale teraz to ja sobie nie zatankuję. Jestem bardzo głodny, muszę jeść. No to bądź głodny, to se jedz, ale na razie nie masz co jeść. Tam jest dom, czyli... Okej. Na razie mam 6 koparek, za cały mój hajs kupiłem koparki. Mam nadzieję, że ta gra jakoś się dobrze potoczy, bo jak nie, jak mi będą ceny w dół schodziły, no to będzie słabo. To będzie słabo. To widzimy się. Gdy trzeba, no, to widzimy się w domu. No i walnąłem. Ta kobieta jest jakaś ze stali. Hamulec ręczny, Q i jedziemy. Spokojnie tam jak lewitowała jakaś koparka, to znaczy, że po prostu sobie lewitowała. Zostawmy ją tak jak chcę.
Nie wiem, czemu tutaj daję, nigdzie tam nie dawałem. O, kolejna koparka. Kolejna koparka. Czekaj, daj mi jeszcze chwilkę. Kolejna koparka. Idę sobie jeszcze. Idę po następną koparkę. Dobra. Koparka jest. Chodzę sobie do domku. Zamykam drzwi i muszę jeszcze koparkę tutaj dać. I pyk. I tak, C. Tak naprawdę to mogę sobie tutaj dać jako taki, o, tutaj. Mogę tego sobie tutaj, o. Teraz nie kliknąć E, tylko F. I łyczek wody. A, dobra. Piję się wody, wody jest zdrowa, zawsze pijcie wodę. 2892, 2892. To tak, zawierać 2892, 2892, Q, 2892, 2892, 2892, dobra. I tutaj już nie będę musiał, tylko po prostu już blisko. C, blisko, C, blisko. Nie wiem, czemu blisko, ale nie pytajcie się mnie. Dobra. To jest F, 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 F. Dobra, i mi kopię. Ale mi słońce zaczęło razić, o Jezu. Spokojnie, nie w grze, tylko normalnie. I jaką mam moc? O, 13,8 i o to chodziło. To weźmiemy sobie już 3 bitcoiny. A ja mam hajsu? Mam 400 coś hajsu. Jestem bardzo głodny. Dobra, no to W planetka planetka dobra.pl normalnie, nie wiem, nie znam, uczę kody. I lecimy dalej. Food shop. Jezus Maria! Ile tego jeszcze będzie?
A. Woda jest zdrowa. Dobra. Kwasą. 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 XD. Croissant. Dokonałem płatności, teraz będę musiał sobie jakiś kibelek kupić, bo zaraz będzie. Tak, to ty mi tutaj wchodź już na stronkę, albo już się wejdę nawet. Pójdę sobie zaraz do drzwi. Tak, Zamazor. Kiwit. E. I czekamy. O kurde, będzie mi tutaj gorąco, to ja wyjdę trochę na dwór. Będzie tutaj trochę zimniej było. O, widzicie, pojawiły się nagle. E, F. E, F. E, F. Nie będę następnych jadł, żeby mi się głód nie redukował tak jakby. I kupię sobie meble, telewizor, toaleta. No i tańsze jest za 215, kupuję. I będę musiał jeszcze sobie kupić kąpiel. Wannę za 400. Bo nie ma najtańszej. Dobra, to ja pójdę sobie tutaj. Wróciłem się, to miejsce jest gorące. Seriously? Klimatyzacja? Hello? Wentylator sufitowy, lampa, pralka, łóżko, stojaki, dekoracja, klimatyzator. Co? 400? Nie stać mnie. A to wentylator sufitowy. 250, 300, 200, 200 to już, żeby mi trochę było zimniej. To tak, wchodzimy sobie tutaj, tutaj i nie wiem. I właśnie chciałem wam powiedzieć, że ten czas to jest nic. Dopiero jak się prześpimy, to wtedy się liczy jakby cały dzień upłynął. Dopiero pierwszy. Czyli mogę tutaj 20 dni w takich prawdziwych grze stać i jak się prześpię, to dopiero wszystko normalnie idzie, więc jakby był pierwszy dzień. No.
CryptoX. Dajcie mi CryptoX. 33. 0,34 już mam. Nie, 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 nie. To jest za dużo. 0,035. 200. Dobra. SD. Kupię jeszcze trochę. Czym się to miejsce jest koniec. Wiem, muszę sobie ten klimatyzator kupić jakiś, czy jak to się nazywa ten. Jak będzie mi dłużło, no to zostawię tak. Żebym po prostu szybko ten, to tak. Zamazor. A, i wszystkie rzeczy przychodzą dopiero następnego dnia, więc dodaję. Wiem, sobie jakiś lepszy kupić, jak już kupuję, nie? Sobie ten bym kupił. Dobra. Tutaj wózek usuwam. Tutaj może sobie jakiś klimatyzator kupię po prostu. No dobra, klimatyzator sobie kupię, to chwilkę. Moje za mój wózek. Dokonaj płatności. F, znaczy Q. No i sobie idę tutaj i idę spać. Zobaczymy, jaki jutro będzie dzień.